Cześć, tu Bogusz Pękalski, witam w dziewiątym odcinku vloga Startup My Way. I dzień dobry, dzień dobry. Przemieszczam się dzisiaj do biura na piechotę. Mam trzy takie sposoby e, dotarcia do biura. Mojego właśnie nowego, który mówiłem już parę razy na tym vlogu i pokazywałem, jak się urządzam. E, na piechotę. Już robiłem to w sumie raz tylko. E, samochodem. E, robię to w sumie wtedy, kiedy muszę coś większego przewieźć, bo po prostu ciężko to zrobić inaczej. No i na rowerze, co w sumie jakby najwięcej razy do tej pory uczyniłem. O, tutaj ogródki, ogródki działkowe. Strasznie zarosło tutaj wszystko. Normalnie w zimie to jest takie, powiedzmy, wy, wyjałowione bardziej, a zaczyna się lato, wiosna, lato i po prostu wszystko strzela w górę na maksa. Dzisiaj ciekawy dzień, nagrywam kolejny podcast. Kolejny podcast, może wam potem powiem z kim. Też niesamowity człowiek, przedsiębiorca, biohacker. No naprawdę bardzo, bardzo ciekawa postać. No problemem niestety jest w tym momencie to, że mam w biurze, nie mam nic w zasadzie, więc mam straszny pogłos. Co słychać na podcaście, który wyjdzie prawdopodobnie dzisiaj, czyli podcaście z Bartkiem Popielem. Rewelacyjna rozmowa. Po prostu naprawdę Bartek robi robotę. Tak. Rozmawiamy o, o jego drodze, gdzie na blogu oparł budowę swoich, swojego biznesu. Wyszło mu to bardzo dobrze. E, o trochę marketingu, sprzedaży, o efektywności osobistej, czy produktywności. Przy czym coś ciekawe, jak Bartek rozróżnia efektywność osobistą od produktywności. Bo okazuje się, że często jeżeli mówimy o produktywności, to ludzie chcą jak najwięcej upchnąć rzeczy w swoim kalendarzu, jak najwięcej tasków, cały czas coś robić, tak? A Bartek jakby podchodzi do tego tak, że nie chce mieć cały czas napchanego kalendarza, tylko po prostu na przykład pracuje od ósmej do czternastej, a potem chce być nieproduktywny, czytać sobie książkę, spędzać czas z rodziną. Po prostu on chce być efektywny, efektywny, tak? Także dzisiaj, pewnie dzisiaj będzie premiera, no i na pewno będzie dzisiaj premiera tego odcinka, więc wpadajcie na startup my way kropka com łamane na dwadzieścia sześć bodajże. Eee, Okej, dobra. Ja uderzam do pracy, a wy zobaczcie, co tu się dzieje wokoło jeszcze. Pa!
Dzisiaj ważna rzecz, czyli dwa modele pracy, jeżeli chodzi o budowanie własnego biznesu. Biznesu, czyli dwa modele takie standardowe. Model pierwszy własne środki, model drugi środki inwestora. Także zaczynamy. Jeżeli chodzi o budowanie biznesu, to obecnie bardzo popularnym modelem jest mam pomysł i szukam inwestora na ten pomysł i zaczynamy działać. No bo jak można zrealizować jakiś pomysł, jeżeli się nie ma na to środków, nie ma się pieniędzy, pracuje się gdzieś tam na etacie albo robi się coś innego. W jaki sposób jestem w stanie zbudować, zrealizować mój pomysł, szczególnie, że nie umiem programować, a w du- dużej większości przypadków to będzie coś związane z technologią. Tak? Mówimy tutaj o startupach technologicznych, o produktach technologicznych. Jeżeli budujemy coś fizycznego, jakiś hardware, jakieś urządzenia, no to to jest w ogóle inna bajka, to tam są jeszcze większe nakłady finansowe potrzebne. No więc jak można, jak można to zrobić bez, bez pieniędzy? No można to zrobić z pieniędzmi, tak? Można iść faktycznie do inwestora, poprosić inwestora o pieniądze, powiedzieć, tutaj mamy taki pomysł. Przy czym ten model ma wiele e, wad. Wiele wad. Nawet możemy zbudować coś i potem pójść do inwestora, bo inwestor dołącza do naszego projektu i pamiętajmy, że inwestor jest naszym wspólnikiem i inwestor może mieć zupełnie inne cele niż my, bo jego celem jest wyjście z inwestycji z jak największym zyskiem, czyli on wkłada pięćset tysięcy złotych, on chciałby wyjąć na przykład trzy miliony i to w skończonym czasie, czyli na przykład po pięciu latach, może po siedmiu latach, może to będzie pięć, może to będzie dziesięć razy większy wzrost. No i teraz pytanie, czy cele inwestora będą takie same jak twoje? Czy twoim celem będzie na przykład minimalizacja ilości pracy do czterech godzin dziennie albo cztery godziny w tygodniu e, i siedzenie sobie na jakiejś wyspie i po prostu zgarnianie kasy na przykład z abonamentów czy z innego rodzaju e, formy, w jaki, w jaki sposób twój produkt ma zarabiać. A dla inwestora masz siedzieć po dwanaście godzin i cisnąć, tak? No i no, w końcu dał pieniądze, zaufał tobie, więc Jakiś tutaj zaczynamy mieć problem. No teraz zobaczmy, jak to się ma, jeżeli chodzi o dostanie kasy i szybkie skalowanie i potem co się może, co się może dziać. Chodź do tablicy. Także jest nasz człowiek, który ma genialny pomysł i nawet może już coś tam zrealizował. Ok, idzie do inwestora po kaskę. Idzie do inwestora po kaskę. Oczywiście tutaj jest bardzo dużo czasu włożone, tak? Dlatego, że trzeba znaleźć tych inwestorów. To może być jeden, dwóch, pięciu, pięćdziesięciu. Dopiero pierwszy, pierwszy może powiedzieć, że on chce za to wyłożyć kasę. No i co się dzieje dalej? No załóżmy, że nasz człowieczek się rozmnaża i zatrudnia innych człowieczków. I ci ludzie i tak dalej, i tak dalej. Oni są finansowani z kasy inwestora. Więc mamy taką, taki wykres. No i powiedzmy, że już coś mieliśmy. Załóżmy, że to nie był goły pomysł, ale mieliśmy coś i mieliśmy jakichś tam kilku klientów i tutaj, tutaj mamy jakieś tam, tam przychody takie. Koszty, koszty załóżmy były, były takie, mniejsze, tak, i to był nasz tutaj zysk. To był nasz zysk. No i w tym momencie, w tym momencie sobie wchodzi, wchodzi inwestor, więc w tym momencie koszty rosną, tak? Rosną, zatrudniamy ludzi. Zatrudniamy ludzi, zatrudniamy programistów, sprzedawców, ludzi od marketingu, asystentów. Kupujemy, wynajmujemy biuro, kupujemy służbowe samochody. No wiadomo, są różne, <laughs> różne, jest wiele miejsc, gdzie można wydać, wydać dużo pieniędzy, więc te koszty rosną, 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 rosną. I pytanie, czy teraz przychody z klientów będą rosły tak samo? No, no, no nie, no nie. To jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Bardziej prawdopodobnym modelem będzie tak, jest taki, tutaj sobie się bootstrapowaliśmy, tutaj mamy koszty, koszty nam urosły. W zasadzie to może być tak, że te koszty mogły urosnąć bardzo szybko, tak, bo szybko zatrudniliśmy ludzi. No a tu są nasze, tu są nasze przychody. No i te przychody, powiedzmy, zaczynają powolutku sobie rosnąć. A z drugiej strony tutaj nasz, nasza kaska naszego, naszego inwestora jest tutaj na, na tym poziomie, no i zaczyna się zmniejszać, tak? Tu, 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 idzie w dół. No i w pewnym momencie dochodzimy do takiej, takiej, takiej opcji, że kasa się kończy, koszty mogą być gdzieś tutaj na przykład, załóżmy, a nasze przychody są tutaj, tak? Koszty są dużo większe niż, niż nasze przychody. No i wtedy zaczyna się robić problem. No i co? Zwalniamy ludzi. Co robimy, tak? Przychody z naszego produktu są dużo mniejsze niż, nasze koszty, więc w tym momencie mamy problem. No więc jaki jest, jakie jest rozwiązanie? No idziemy, idziemy do kolejnego inwestora. Idziemy do kolejnego inwestora, ten inwestor nam może pomóc. Idziemy do kolejnego inwestora, znowu dostajemy zastrzyk gotówki, znowu rozwadniamy swoje udziały. Załóżmy, że tutaj oddaliśmy trzydzieści procent, procent udziałów, czyli tutaj mamy siedemdziesiąt trzydzieści. No i druga runda, no to dajemy jeszcze piętnaście, tak? No to mamy, załóżmy, czterdzieści pięć procent jest w rękach inwestorów i sześćdziesiąt pięć procent jest w naszych rękach. Załóżmy, że mamy jednego, dwóch wspólników, także tutaj to się wszystko dzieli. E, czyli powiedzmy, że mamy, no nie wiem, dwadzieścia procent fizycznie naszej, naszej kasy. Okazuje się, że tutaj tych przychodów nie ma tak dużo. E, Okej, udało się. No i model, model powtarzamy. Pytanie, czy doszliśmy z tą kasą do tego mm, miejsca, gdzie, gdzie mamy break-even, czyli e, nasze koszty są równe naszym przychodom, czy nie? A pamiętajmy, że tutaj jeszcze warto fajnie by było coś zarabiać i wypłacać sobie jakąś pensję. No więc co można zrobić dalej? No można iść dalej do kolejnego inwestora. No ale ten inwestor powiedział, że da nam kasę. No ale tutaj są jakieś problemy z umowami i tak dalej, i tak dalej. Czas mija, tu ludzie wyjechali na urlopy. A w końcu inwestor patrzy, robi tak zwany due diligence naszego biznesu i mówi, no kurczę, nie, panowie, tu się, tu się nie spina, to tutaj jest jakiś problem w tych dokumentach, no trzeba, trzeba to sprawdzić, trzeba to wszystko wyprostować. No i no, no nie, nie, nie. O, to miał być taki X. No nie, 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 nie. Także tutaj, tutaj jesteśmy my. O. No i tej kasy, ta kasa nie przyszła, więc tutaj jest smutna buźka. Smutna buźka, bo w tym momencie kasy nie ma. Jesteśmy smutni. Ludzie są smutni, bo nie dostali pieniędzy. Klienci są smutni, bo ludzie zaczynają odchodzić. Nie ma ulepszania produktu, nie ma supportu, wszystko się zaczyna walić. No i co? No i generalnie tak może wyglądać nasz model pracy z inwestorem. Oczywiście nikomu tego nie życzę, ale tak na przykład wyglądał, wyglądała praca z inwestorem Filipa Duszczaka, który był jednym z gości mojego podcastu. On tam dokładnie opowiada całą historię. Nie pamiętam w tym momencie, który to jest odcinek, ale wejdźcie sobie na, na podcast Startup My Way i zobaczcie odcinek z Filipem Duszczakiem. Tak, tak się to właśnie skończyło. Mimo tego, że mieli genialny produkt, naprawdę, naprawdę bardzo dobry, teraz to się odradza, ale z dnia na dzień musieli zwolnić ludzi, zamknąć pracę nad produktem, bo dokładnie taka sytuacja była, że e, był inwestor, był inwestor, był inwestor i ten ostatni inwestor nie zdążył, e, czy się wycofał i zrodził się z tego duży problem i firma przez jakiś dobre, nie wiem, rok czy dwa lata e, była sobie w takim zawieszeniu, bez ludzi, bez rozwoju produktu. Czy to znaczy, że praca z inwestorami jest zła i w ogóle bez sensu?
Też nie, też nie. Oczywiście to wszystko ma swoje plusy, swoje minusy. Ja doświadczenia z inwestorami za dużego nie mam. Mam tylko jakieś swoje e, ogólne takie e, wnioski, które wyciągnąłem z rozmowy z różnymi ludźmi, którzy współpracowali i z różnymi ludźmi, którzy nie współpracowali. Na pewno bez inwestora nie urośniemy tak szybko, jak, jakbyśmy chcieli. Nie zbudujemy tak zwanego unicorna, tak? Unicorn, czyli firma wyceniana na miliard dolarów. Bez zewnętrznego kapitału nie zbudujemy tego. Nie zbudujemy również prawdopodobnie jakiejś firmy takiej hardware'owej, gdzie potrzebujemy bardzo dużo pieniędzy na sprzęt, na wytwarzanie tego. Bez zewnętrznego, bez zewnętrznego kapitału będzie to trudne. Będzie to trudne, ale pamiętaj, w momencie, kiedy dostaniesz pieniądze, nawet pójdziesz do tego inwestora, stracisz pół roku, po, po pięćdziesięciu spotkaniach czy stu spotkaniach uda ci się zebrać tą kasę, dwieście, trzysta, pięćset, milion, to czy będziesz wiedział, co z nią zrobić? Czy będziesz wiedział, jak, w które miejsca biznesu ją włożyć? Bo ja w tym momencie nie wiem nawet, gdzie dokładnie powinienem wkładać nadwyżki finansowe w moim biznesie, w moim SaaSie, żeby one robiły konkretne zwroty, zwroty z inwestycji. To jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne i lepiej się nauczyć na małym, na czymś małym, a potem, jeżeli chcemy budować coś naprawdę globalnego, wielkiego, no to może pomyśleć o współpracy z inwestorem, tylko już będziemy troszeczkę mądrzejsi. Także z tym miłym przesłaniem Cię dzisiaj zostawiam i powiedz, czy jeżeli masz jakiś swój biznes już, czy rozważasz budowanie tego sam, czy rozważasz szukanie inwestora. Ja nie mówię, że to szukanie inwestora jest jakieś złe, tak? Po prostu ja tego nie robię, ale nie wiem, czy w kolejnym biznesie tego, tego nie zrobię. Nie zacznę od tego, że... No ale to jest też inna sytuacja, bo w momencie, kiedy mamy foundera, który zrobił jakiś biznes, czy kilka biznesów, które się udało, no to taki inwestor jest w stanie mu zaufać i nawet dać mu po prostu więcej kasy za mniejszy udział procentowy. Także daj znać, czy wolisz pracę samodzielną, czy pracę z inwestorem. A może połączysz jakoś tą, tą oba modele, a może masz jakieś doświadczenia, może masz inwestora, może masz dziesiątego inwestora, może jesteś już polskim unicornem, jesteś wyceniany na miliard dolarów, chociaż jeszcze polskiego nie ma. E, o, dostałem właśnie przypomnienie, że zaraz nagrywamy podcast z przedsiębiorcą, biohackerem, niesamowitym człowiekiem. Także dzięki, do zobaczenia, cześć.